Wcale nie jest mi tak prosto cokolwiek tutaj nagrać i zrobić relację z tego miejsca. Próbowałem znaleźć jakieś spokojne i chyba mi się udało. Co chwilę ktoś tu sprząta, chodzi i troszeczkę mnie to jak zwykle stresuje przy nagrywaniu tego typu materiałów. Ja nazywam się Damian Kubera i witam Was na vlogu o ochronie przeciwpożarowej. Dzisiaj nagrywam troszeczkę nietypowo, ponieważ nagrywam z Arizony, z Phoenix, gdzie odbywa się konferencja S F P E na temat właśnie problematyki związanej z ochroną przeciwpożarową. Chciałbym troszeczkę w dzisiejszym odcinku opowiedzieć i opowiedzieć o moich spostrzeżeniach, opowiedzieć o tej konferencji, jak ona wyglądała, być może porównać również ją do warunków polskich, czy do polskich konferencji, jakie odbywają się głównie w stowarzyszeniu, czy organizowanej głównie przez Stowarzyszenie Inżynierów i Techników Pożarnictwa, bo głównie rzeczywiście na te konferencje uczęszczam, więc to będzie jakby moja baza porównawcza, czyli tej amerykańskiej konferencji i naszych polskich konferencji na temat ochrony przeciwpożarowej. Moje spostrzeżenia są następujące, jak ja to widzę, jeżeli chodzi właśnie o Stany Zjednoczone. Jak wygląda ta organizacja, jak wygląda hotel, jak wygląda miejsce, w którym się znajduje. Spróbuję po kolei to w jakikolwiek sposób zrelacjonować. Mam nadzieję, że będzie to ciekawe. Może mi się uda, bo dobry w montażu też niestety nie jestem tych materiałów, dlatego robię proste filmy. Zrobić jakieś przebitki i pokazać, jak to wygląda w tym hotelu, w którym się znajduje. Hotel jest bardzo ciekawy. Jest to bardzo duży obiekt. Jak my tu pierwszy raz wjechaliśmy, to, to w momencie, kiedy przejeżdża się przez znak witający gości w Sheratonie, jeszcze jedzie się naprawdę bardzo długą trasę, zanim dojedzie się do hotelu.
Złe tu mają pole coś.
No tak, właśnie wjeżdżamy tutaj do Sheraton Grand, który jest hotelem, no, golfowym, bo tutaj są pola golfowe również, no i przy okazji konferencyjnym. Jedziemy już dosyć długo taką wewnętrzną drogą. Gdzieś tam będziemy musieli sobie zaparkować.
To jest boy.
Okej.
Co, zostajemy?
Okay. Aha. Hello.
Hello. We just came for a conference, S F P conference. Do you know something?
Okay. Yeah, it's in the conference center on the right here. You could, are you checking in or just going to it?
Um, no, we just go in there already.
Okay, there's actually closer parking um by the conference center.
Mm-hmm.
If you go out here to the stop sign, make the left like you're leaving, and then there's a parking lot right here.
Mm-hmm.
It has like the overhang.
Okay.
It's right in there, so that'll be closer.
Okay. Okay. Okay, thanks.
Thank you.
Ale gdzie mamy w końcu iść na tą konferencję?
No, tam jest ta konferencja po lewo.
Tym. A, o, tak, ale tam jest ta konferencja, tak?
Tak.
Idziemy.
I że będzie blisko tutaj, jak sobie stanę.
A, czyli w tym jest ta konferencja, chyba w tym budynku tutaj, nie?
Okay. Jak to się w ogóle odbywało? Pierwszą rzeczą, jaką, jaka nas zaskoczyła, to troszeczkę akurat organizacyjnie to było... Mm, pewnie lokalnie osoby tutaj nie mają z tym problemów i, i, i doskonale być może orientowali się, gdzie to jest. My też zapytaliśmy się bardzo szybko i nas zaprowadzono, natomiast nie mogliśmy trafić do części w tym wielkim kompleksie, gdzie odbywa się, gdzie odbywają się te wszystkie eventy, gdzie są sale konferencyjne, gdzie jest właśnie cały budynek dotyczący jakby organizacji konferencyjnej, konferencyjny obiekt. No pewnie lokalsi wiedzą, jak tu dojechać, natomiast my przyjechaliśmy, a to może być to.
Tu?
Tak, bo no, hotel jest bardzo duży. No tu zaparkujmy może. Na tym pierwszym miejscu będziemy mieć bardzo blisko. Hotel jest bardzo duży, naprawdę bardzo duży. To jest wielka przestrzeń. Nie ma ani jednej informacji o tym, gdzie ta konferencja się odbywa, w którym budynku. Musieliśmy się dopytać i prawdopodobnie trafiliśmy, ale ja wcale nie jestem taki przekonany. Idziemy zobaczyć z Mateuszem. Mamy dwadzieścia pięć minut do tego, żeby <laughs> się zarejestrować, a później już koniec. Nie będzie.
Już po nas.
Wykopią nas. No, zapomniałem, jakie to auto jest wysokie. Już wypadłem z niego. Pojechaliśmy najpierw do hotelu, później nas przekierowali, już dzisiaj wiem, jak tu dojechać, ale nie było to jakby wyjaśnione wcześniej. Więc chwilę pobłądziliśmy, dojechaliśmy na konferencję. Na konferencji, jeżeli chodzi o ilość dni, czy jakby długość tej konferencji, to były trzy dni, z czego pierwszy to był taki dzień, powiedzmy, organizacyjny, kiedy przyjechaliśmy, mieliśmy się zarejestrować, pobraliśmy plakietki właśnie takie S F P. Mhm, czyli tutaj. Tak, dotarliśmy.
It's really elegant. There you go. <laughs> It is all about style. So ribbons on the end or something.
Przez to, że ten obiekt jest tak duży, to nie ma tego tłumu takiego, który zawsze jest jakby widoczny na tych polskich konferencjach.
You know what?
No ale próbujemy się zarejestrować i to podejrzewam, że zacznie się już niedługo. Jakąś nowością dla mnie było to. Na początku nie wiedziałem, co to jest, już teraz wiem. Niektórzy chodzili tacy poobwieszani tymi dodatkowymi takimi szmatkami I pobierało się to w zależności od tego, kim jesteś. Na przykład ja jestem członkiem S F P E, pobrałem sobie i przykleiłem do identyfikatora tylko S F P Member. Mateusz, który jest tutaj ze mną na konferencji, miał znaczek przywieszony jako wykładowca. Natomiast niektórzy jeszcze mieli poprzyklejanych bardzo dużo tych znaczków z różnymi jakby tam tytułami. Co to ciekawego?
It's never any fun if the folks working the registration are not happy.
Uh, this is, I can hardly believe we get paid to do it.
<laughs> Oh, now it's getting deep.
Where are you from?
<laughs> Uh, Tennessee. In Nashville, where we had it last year. Were you there?
Yeah, I was.
All right. Now, what'd you think of Nashville?
Oh, I love it.
Uh-huh.
Czemu to jest fajne? Ja wam powiem. Początkowo jak latałem z tą kamerką, <laughs> czasami mnie brano tutaj za lokalnego, za oficjalnego fotografa konferencji, więc tłumaczyłem, że nie, nie jestem oficjalnym fotografem tej konferencji, natomiast robię, czy nakręcam, czy kręcę vlog o ochronie przeciwpożarowej po to, żeby pokazać różnicę pomiędzy konferencją w Stanach Zjednoczonych i w Polsce. I czasami rzeczywiście jak do mnie podchodzili, patrzą, a, czyli ty jesteś inżynierem, a nie tylko fotografem. No tak, jestem też inżynierem i, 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 i chciałem to pokazać. I to właśnie o to chodziło, że jak sobie tam osoby więcej tego poprzywieszają, to są lepiej identyfikowalni w zakresie personalnym. Taki właśnie bajerek taki zrobili tutaj.
No, what's what? Um, that.
Okay.
There's a bag for you.
Thank you. And what is, what is... Jeżeli chodzi o samą rejestrację, przebiegało to bardzo podobnie jak w Polsce, czyli rozdali nam identyfikatory, wpisaliśmy się na listę, dostaliśmy broszury i jakieś notesy, także pod tym kątem nie różniło się to, jeżeli chodzi o warunki polskie.
If you haven't heard from her, you probably, probably okay.
See you. Bye. And where are we supposed to go now?
So the, if you want to join the annual business meeting that's going on right now, you just go straight down and to your right.
Mm-hmm. Okay.
Yeah, in the pipe cave.
Okay.
And then.
I tego pierwszego dnia nic szczególnego się nie działo, Expo dopiero się rozłożyło, na tym Expo pochodziłem, pogadałem sobie z wystawcami, co zresztą kilka takich wywiadzików też zamieszczę na vlogu.
Yeah.
So, and they want everything compact. They want to they want to put it in a small little closet.
Now you have something that is filled with Novec and a little bit of nitrogen as a suppression gas, which you can easily retrofit in every cabinet, in every installation. And you
Tutaj e, Scotta, w jakich to sytuacjach może się sprawdzić e, i to może się sprawdzić na przykład w przypadku e, baz paliw.
And I will extinguish it with using the Novec twelve thirty.
Okay.
Yeah. I po Expo... I to była już jakaś różnica pomiędzy, powiedzmy, tą konferencją w Polsce. W Polsce wygląda to tak, że generalnie mamy zwykle jakąś biesiadę, spotkanie, jest dużo osób i e, rozmawiamy do bardzo późna. Tutaj w zasadzie cała impreza skończyła się o godzinie dwudziestej pierwszej, pierwszego dnia. E, na początku rozdawali margarity, było piwo, zapomnijcie o mocniejszych alkoholach. E, I jakby organizacyjnie były, były e, zorganizowane, chyba brakuje mi słowa. Organizacyjnie były zorganizowane, masło maślane, gry. Można było wygrać różne nagrody, tam rzeczywiście jeszcze można było sobie posiedzieć. Pierwszego dnia w zasadzie mm, po tym wszystkim nyny i drugiego dnia rozpoczęła się właściwa konferencja.
It's hard to you to pronounce it. My name is Mateusz Fryszkiewicz. I came from Poland, from Warsaw. Uh, I am C E O of M K Consulting Engineers Company. We mainly provide simulation outsourcing like C F D, um, evacuation, wind simulation for
Właściwa konferencja wygląda tak, że jest tutaj kilka sal, w których odbywają się wykłady i, i chodzimy na to, co nam pasuje. Jeżeli interesujecie się sprinklerami, idziecie na wykłady o sprinklerach, o tryskaczach. Jeżeli interesowała nas tematyka związana ze strefami pożarowymi, z jakimiś rozwojami pożarów, z jakimiś testami, szliśmy na inne wykłady. Więc można było sobie to wybierać. Problem powstawał wtedy, kiedy były dwa wykłady jednocześnie, które nas interesowały. No i my często robiliśmy tak, że Mateusz szedł na jeden wykład, ja szedłem na ten drugi wykład, a później po tych wykładach y, rozmawialiśmy i wymienialiśmy nasze spostrzeżenia dotyczące y, tej tematyki, która była poruszana. I po takiej sesji wykładowej mamy przerwę kawową, również bardzo podobnie jak w Polsce. Nalewamy kawę, kawa jest tutaj ze Starbucksa, wszędzie są loga Starbucksa, więc nalewamy sobie kawę ze Starbucksa, pijemy i wracamy na wykłady. Przerwa kawowa chyba trwała tutaj od piętnastu do dwudziestu minut. Teraz trwa ta przerwa kawowa, dlatego pozwoliłem sobie też na nagranie tego materiału. Jak te wykłady wyglądają merytorycznie, jakie jest moje spostrzeżenie? Jednak większość zagadnień jest zorientowanych na rynek amerykański. Jest bardzo dużo tematyki związanej z tryskaczami. Jest, są oczywiście tematy również inne, poboczne, jednak widać, że tryskacze dominują. Zresztą Stany Zjednoczone tryskaczami stoją i jak będę pokazywał Wam materiały pokazujące chociażby proste motele czy kondygnacyjne czasami dwukondygnacyjne. Tam wszędzie są instalowane tryskacze i oprócz przepisów amerykańskich jest to również związane z ubezpieczycielami w Stanach Zjednoczonych, którzy dają bardzo dobre profity, jeżeli chodzi właśnie o stosowanie tryskaczy w budynkach. To, co mi się bardzo tutaj podobało w zakresie prowadzenia tych wykładów, to taki luz amerykański. Jeżeli ktoś, jeżeli wykłady prowadził Amerykanin, to, no to był to taki show. Amerykanie naprawdę mają talent, jeżeli chodzi o mówienie. Oni po prostu mówią na temat jakiegoś zagadnienia, nagle pojawia się zdjęcie całkowicie niezwiązane z tematyką, oni nawiązują do tego, są żarty i to wtedy naprawdę fantastycznie wygląda. Można powiedzieć, że to są takie wykłady razem z takim, nie wiem, naprawdę można się świetnie bawić i zarówno uczyć.
A day in the life. So what does it look like? Uh, I wake up, I go to the gym, get home real quick, put the boys on the school bus, get the get the heck out of here. Then it's time to do work. You know, a lot of work in the consulting field.
Bardzo mi się to właśnie podoba. Trochę mi tego luzu brakuje w Polsce. To nie jest, ja nie chciałbym generalizować, nie jest tak zawsze, ale jednak te wykłady są u nas takie powściągliwe. Już tu próbujemy bardzo często bardzo poważnie podchodzić do tematyki, bo te żarty są różnie odbierane później. Ktoś może powiedzieć, a ten to przyszedł tutaj pogłupkować na tej scenie i, i poszedł. Natomiast tu tak nie jest to. To, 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 to jest widoczne, że jest ten luz amerykański, jest to świetnie prowadzone. Chciałbym to trochę przemycić do Polski. Może, może rzeczywiście jak będę prowadził jakąś konferencję, wykład, to zrobić to w tym stylu, bo, bo jest to naprawdę genialne. To, co również mi się bardzo podobało, to pytania od publiczności, od osób, od słuchaczy.
Because
Yeah, so if, if like an architect gives you a C A D file, do you have the ability to draw the obstructions on top of that and it can snap to the geometry?
ah, okay. Yeah. Yeah, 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 sure. Yeah, yeah, because this is a, you know, regular AutoCAD. So we, we have a, you know, the drawing from architects beneath, yeah, and then draw over, over these things, yeah, yeah. We, we just do, do those like, like this, yeah. That's why we choose AutoCAD, because mainly we had the drawings in, uh, the format which, which is AutoCAD, yeah, and it's easier to have these things in one place, yeah.
I też nie, generali- nie generalizuję, natomiast tutaj pytania są w zakresie tematu lub są to pytania jakby dotyczące, no, uzupełniające. Ktoś się dopytuje, a słuchaj, a jak jest, nie wiem, e, gdzie możemy zastosować, jak na przykład były pytania do Mateusza e, wykładu tutaj, gdzie możemy zastosować ten, ten, ten program W I Z F D S, w jaki sposób, do jakich budynków on się nadaje, czy w jaki sposób możemy zrobić coś tam, prawda? I nie było czegoś takiego, jakby, co jest Czasami mam takie wrażenie domeną też konferencji w Polsce, czyli ktoś coś powie, mówi jakiś wykład, a na końcu jest taka próba dyskredytacji. Wstaje i mówi, a proszę pana, ja mam inne doświadczenie w tym zakresie, pan się mylisz. Tutaj tak nie ma. I bardzo często jak ci te osoby coś pytają, to jest to bardzo takie otwarte, przyjazne, śmieją się, yy, więc nie da się odczuć takiego yy, negatywnego podejścia do prelegenta. Ten prelegent jest rzeczywiście po to, żeby go wysłuchać, zadać pytania i no, w jakiś sposób przynajmniej szanować. Ten człowiek właśnie przyszedł, nauczył się, poświęcił czas, yy, więc należałoby się tu w jakiś sposób jednak yy, tego prelegenta uszanować, a nie na końcu. I po tym całym wczorajszym dniu spotkaliśmy się w końcu na takiej kolacji, e, która o, była zorganizowana e, dla wszystkich gości. No i tu był dla mnie największy szok. No po prostu mnie to poraziło. <laughs> Na, na niekorzyść e, oczywiście e, <laughs> Stanów Zjednoczonych, bo ja bym chciał zaprosić tych Amerykanów, żeby przyjechali po prostu na polską konferencję i zobaczyli, jak się robi porządną kolację wieczorną dla gości. Bo my tutaj przyjechaliśmy z Mateuszem wczoraj o godzinie dziewiętnastej. O dwudziestej zaczynała się ta oficjalna część, przynajmniej tak było w rozpisie, związana właśnie z tą kolacją. Nakręciłem coś z telefonem, bo nie miałem ze sobą kamery. I zobaczycie, jak to wyglądało. Generalnie, zresztą to było bardzo fajnie, bo to było na zewnątrz, były panie skrzypaczki, więc taka, wiecie, taki standing party. Jeżeli chodzi o alkohole, to w zasadzie były do wyboru trzy rodzaje piw i wino, nic więcej, żadnego mocnego alkoholu po raz kolejny. Było podane jedzenie, były jakieś quesadille, coś na słodko, troszkę sałatek i w zasadzie nic wielkiego. I co mnie najbardziej zszokowało? Ano to, że o godzinie dwudziestej trzydzieści oni to wszystko pozabierali i do domu. Wow, bo my zaczęliśmy już y, rozmawiać tutaj zresztą z osobami, y, które zajmują się ochroną przeciwpożarową, y, te tematy zaczynały nam się rozwijać, a nagle wszystko pozabierali i Idźcie sobie. No nie, nie wiem, jak to w ogóle wytłumaczyć, bo yy, na konferencjach S I T P owskich te właśnie te, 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 te później kuluary, uważam, to jest jedna z najważniejszych wydarzeń w ogóle całej konferencji. Można porozmawiać z rzeczoznawcami, z inżynierami, z osobami, które się specjalizują w swoich dziedzinach i my robiliśmy dokładnie to samo. Zaczęliśmy rozmawiać tutaj z osobami, które zajmowały się ochroną przeciwpożarową, a oni wszystko pozbierali do hotelu. <laughs> To było dla mnie szokujące. Myślałem, że tutaj my się szykowaliśmy z Mateuszem na przynajmniej imprezę. Mówię, ej, musimy chociaż wstać o trzeciej, nie? Bo dzisiaj, bo dzisiaj jest ostatni dzień tej konferencji, już się tam pewnie wykłady zaczęły. Jedziemy po prostu jeszcze troszeczkę pozwiedzać. No i zastanawialiśmy się, kto będzie jechał, jak my wrócimy tutaj o czwartej w nocy. <laughs> A my o dziewiątej w nocy wróciliśmy do hotelu. I teraz idę zrobić jeszcze kilka przebitek właśnie związanych z tym hotelem. Pokażę Wam, że to miejsce jest naprawdę przepiękne. A tymczasem chciałbym się pożegnać i zachęcić do oglądania kolejnego odcinka. Cześć, do zobaczenia.